Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Hardcora. W tym odcinku zbuduję automatyczną farmę żelaza. A więc zaczynajmy. Najpierw muszę skompletować wszystkie materiały. Tutaj przepala mi się kobyl na murki, które będą potrzebne w budowie. Przygotowałem sobie już lawę i wodę. Wystarczy, że skraftuję tylko hoppery i zacznę przygotowywać farmę pod jej budowę. Teren pod jej budowę. Dobra, hopperki. Tam chyba 3 są potrzebne, więc jeszcze jeden. Okej. Więc przygotuję teren pod budowę farmy żelaza.
Dobra, widzowie, żeby skończyć farmę, to potrzebuję jedynie wieśniaka i... Znaczy, jakiego wieśniaka? Zombiaka. I ten teren wyłopatować. Więc ja idę naprawić łopatę.
Widzowie, właśnie skończyłem budować farmę, ale pojawił się problem, bo jak widzieliście podczas właśnie budowy tej farmy, podczas timelapsa pojawił się golem na załopatowanym terenie, zaoranym. Więc nie wiem, czy to powinno tak działać, ale zobaczymy teraz, jak jest już całkowicie to zabudowane, bo tu na spokojnie golem się powinien zrespić. Tu na razie nic nie ma. No co jeżeli nie działa ta farma? Znaczy na pewno działa, się zrespił, a zombiak jest na dole. Działa! Jest! Udało się. Budowa farmy zajęła mi mniej więcej pół godziny. A na ten odcinek to tyle.